Prawa, lewa, prawa, lewa i ukłon. Ukłon, klaśnij. Tych, którzy stoją, zapraszamy, żeby się dołączyli. Trochę odwagi. A można się rozgrzać. Ukłon! Anioły pięknie tańczą. I dalej. Prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa. I ukłon. I dalej, dalej, nie stajemy. Prawa, lewa, prawa, lewa. Ukłon. Ukłon. Brawo dla wszystkich. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I uwaga, panowie. Słabo. pięćdziesiąt procent normy na razie. I od nowa. Panie. Głośniej. Ja wiem, że zimno, może trochę, ale trzeba się rozgrzać. I panowie? I od początku. Panie! I panowie! Głośniej! Brawo! Bardzo dziękujemy.
Trochę się roztańczyliście, tak? Słuchajcie, modliliśmy się dzisiaj o świętość dla naszego miasta, ale chcę wam powiedzieć, że nie przypadkiem wytrwaliście do tego momentu, dlatego że nie istnieje świętość w mieście, jeśli nie zaistnieje ona najpierw we mnie i w tobie. Więc przed nami teraz taki czas, kiedy będziemy Wierzyć, poznawać i przyjmować prawdę o tym, że jesteśmy zdolni do świętości. Dzisiaj Bóg zatrzymał ciebie tutaj, żeby powiedzieć tobie, że jesteś Jego umiłowanym synem, umiłowaną córką, bo od tej prawdy rozpoczyna się świętość. Bez tej prawdy nikt z nas nie będzie w stanie uwierzyć w swoją świętość. Wierzysz, że jesteś święty? Naprawdę? A kiedy krzyczysz, a kiedy się obrażasz, a kiedy nie umiesz przebaczyć, a kiedy się denerwujesz, a kiedy obgadujesz, a kiedy plotkujesz, też wierzysz, że jesteś święty? Dzisiaj yy, nie wiem, na ile jest to prawda na poziomie rozumu, a na ile jest to prawda, która przenika twoje serce, bo bardzo trudno jest przyjąć prawdę o tym, że jestem święta, pomimo tego, jak żyję, że jest we mnie ukryty skarb, święty Bóg, który poprzez miłość przemienia moje życie i one w nim i przez Niego staje się święte. Dzisiaj jest wielu rodziców, który ma, którzy mają ze sobą dzieci. Czy chcieliście pokazać swoje dzieci, kiedy one się urodziły, jako swój największy skarb, swoje największe szczęście? Właśnie dzisiaj Bóg chce pokazać ciebie tutaj, każdemu z nas, jako swoje, swój skarb, swoje święte dziecko. Chcę, żebyś ty sam zachwycił się sobą. Dzisiaj Bóg bierze twoje życie w swoje ręce i błogosławi tobie. Bóg dobrze mówi o tobie. Nawet jeśli ty sam mówisz o sobie źle, jeśli sam o sobie źle myślisz, Bóg dzisiaj tobie błogosławi. Jesteś świętym dzieckiem, jesteś dzieckiem świętego Boga. I Bóg tak pragnie, żebyś patrzył na siebie. A twoje grzechy, twoje słabości, to wszystko, co jest w tobie, co cię przełamuje, tak naprawdę otwiera dla ciebie, otwiera tobie drogę do Boga. Przez te twoje słabości Bóg może docierać do twojego serca i przekonywać cię, że jesteś kochany. I dzisiaj zobaczcie, Bóg wystawia ciebie jako swój skarb, a my dzisiaj mieliśmy okazję iść ulicami i pokazywać Jezusa jako swój skarb, bo jest, ta, jest to jedyna miłość, która nigdy nie straciła nadziei w świętość, twoją świętość. Jest to jedyna miłość, która ciebie ocala, jedyna miłość, która ciebie może przemienić. Tylko miłość Boga może przemienić ten świat. Tylko miłość Boga może przemienić ciebie. Tylko miłość Boga może przemienić to miasto i cały świat.
Świętość, tak jak mogłem przeczytać w ramach naszego przemarszu tutaj tą drogą królewską, to normalność. Normalność jest wtedy, kiedy człowiek odkrywa swoje powołanie, kiedy stara się dostrzec, gdzie Pan Bóg go postawił na drodze jego życia i kiedy stara się po prostu czynić dobro, niezależnie od różnych okoliczności życia, od różnych pokus tego świata, niezależnie od różnych trudnych sytuacji, być dobrym człowiekiem.
I moi drodzy, ksiądz biskup ma takie piękne życzenia świętości. Wielu z was to dostanie dzisiaj, aniołowie za chwilę pójdą właśnie do was i wielu z was otrzyma takie życzenia świętości od księdza biskupa i od Szkoły Nowej Ewangelizacji. Dziękujemy, aniołowie ruszają do was.
Skoro już niektórzy widzieli cuda, to mogą umierać potem.
Jeszcze nie dziś, jeszcze nie teraz. Jestem już zmęczony, jestem już zmęczony. Słyszę twój jęk, słyszę twój płacz. Jestem już zmęczony, ja nie mam już sił. One, two, three, four, five, six, seven. Trzy, dwa, jeden, zero. Umieraj, umieraj, umieraj już idź, aby żyć. Nie bój się iść, nie bój się teraz. Mocnyś ty jak kamień, mocnyś ty jak kamień. Poleć jak strzała, biegnij jak gazela. Podnieś swoją głowę i nie bój się nic. One, two, three, four, five, six, seven. Trzy, dwa, jeden, zero. Umieraj, umieraj, umieraj już idź, aby żyć. Nie mamy szans, nie mamy żadnych szans. Czy to nie piękne, czy to nie jest piękne? Stań obok mnie, nie bój się teraz. Podnieś swoją głowę, będę tam gdzie ty. One, two, three, four, five, six, seven. Trzy, dwa, jeden, zero. Umieraj, umieraj, Umieraj już idź, aby żyć. Umieraj, umieraj, umieraj już idź, aby żyć. One, two, three, four, five, six, seven. Trzy, dwa, jeden, zero, aby żyć.